Domasław, 23 grudnia 2023, godzina pomiędzy 14 a 15. Od rana pada
On chyba jedzie na gotowe na święta, bo taki wyjątkowo spokojny.
drobny śnieg. Temperatura 0 stopni.
Słuchajcie, dostałem taką wiadomość.
Śnieg na jezdni się topi, a na poboczach
Elektryczna szczoteczka do zębów to jest Mikołaja, że w galerii dziś otwartego
jest biało, pobielone.
Kobiety Karoli, ja cię doskonale rozumiem, może mówiliście do niego nie było szczoteczki do zębów. Ona jest zdecydowanie tańsza niż asortyment Kombinera. Na pocieszenie leci do ciebie eskowy kalendarz na Nowy Rok. A jeśli
Jazda w kierunku Ronda Magnice.
jakiś niechciany prezent jutro, to chodźcie na SK.
Jakiś zielony smok się tutaj wytacza.
500. My czekamy na wasze pozytywne katastrofy.
Dziwnie to rozwiązano.
Cześć, kochani! Dzisiaj mamy jasno. Święta u nas piękna. Piszemy książkę i ruszamy w podróż w czasie.
Nie powinien wyjeżdżać w poprzek drogi. Trzeba było zaprojektować jakąś pętelkę, żeby gdzieś tam poza obrzeżem ustawił się i później włączył płynnie do ruchu.
Słyszysz? Dzwonią dzwonki karpia, chrapią śledzie pod pierzynką, a ściekawski barszcz nad stawem. Tyle się dzieje podczas Wigilii w Hastor City Hotel.
Rondo.
Smacznych świąt spędzonych w gronie najbliższych, góry prezentów pod choinką, pomyślności i szczęścia w nowym roku życzą zarząd i pracownicy Hastor City Hotel we Wrocławiu.
Rozjazdy w kierunku Warszawy i Kłodzka. Ruch niewielki, od strony Warszawy większy.
www.hastor.pl.
Warzywa, owoce, chude mięso na święta? Tak, moja wątroba szwankuje i w te święta muszę dać jej wolne.
Wątroba? Weź Essentiale Forte.
W kierunku Kłodzka, Kotliny Kłodzkiej
Regeneruj wątrobę każdego dnia. Nie tylko od święta. Lek Essentiale Forte działa na
ruch będzie większy.
Essentiale Forte kapsułki 300 mg Pytacie, co założyć tej zimy? Otóż my kule proponujemy. Załóżcie, że wygracie.
Jakiś szaleniec.
A gdy już założycie, grajcie. W kumulacji Lotto do wygrania 3 miliony złotych. Graj Lotto, Lotto, Lotto.pl.
Otul się świątecznym blaskiem.
W salonie jubilerskim Ruch w Galerii Oławskiej. Zachwycające zestawy biżuterii z rabatem 30 i 40%. A dla posiadaczy karty
Droga krajowa nr 8, jazda w kierunku Kobierzyc.
przy zakupie za minimum 599
Sobota 23 grudnia 2023, godzina między 14 a 15.